Nie, dobra. Na razie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Joy of Creation Reborn. Dzisiaj postaramy się pokonać w końcu Freddy'ego, zebrać wszystkie pięć przedmiotów, trzy, pięć, trzy, trzy, trzy. Um, no w ogóle nie zwracajcie uwagi na to, że ten podkoszulek jest wymięty. Bardzo wam chciałem przedstawić Helgę z cyckami, która będzie mi dzisiaj pomagać, który dostałem oczywiście na moją osiemnastkę, która była już wieki temu. Um, także ona mi będzie pomagać, po prostu poznaliście ją w Outlaście, już się powtarzam chyba w związku z tym. Lecimy w takim razie e, dalej. Ona mi pomaga się rozluźnić. Możemy w takim razie zaczynać The Joy of Creation Reborn Play. Czemu tą myszkę pieprzoną widać? First roll, Ignited Freddy, Ignited... Ign, dobra, nieważne. Nie potrafię tego wypowiedzieć. Pronunciation. Czesław, spokojnie. Dasz radę. To tylko gra. To tylko głupie Five Nights at Freddy's. pięćdziesiąt osiem sekund left. Flashlight, dobra. Pierwszy jest. E, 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 wracam tutaj. Czy coś mi się kurde przycina, czy mi się wydaje? Drugi. Czy tu powinien być gdzieś... Trzeci, cholera, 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 cholera. trzydzieści sześć sekund. Ło, on tam jest! O, ja... Ty dziwko jedna! Helga, Helga, pilnuj. O, Helga jest z nami, jest dobrze. Dobra, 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 spokojnie. Dobrze, mam troszkę wyciszone słuchawki. Ty, teraz przynajmniej hmm, jest lepiej mi cośkolwiek. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, dobra. Te przedmioty są cały czas w tym samym miejscu, prawda? Czyli jeżeli przejdę to, co żem już przeszedł, to dam radę kuźwa to zrobić. Dobra, dobra, słyszę go za sobą, słyszę go za sobą. Wow, nie, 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 nie. Podobno trzeba biegać z wyłączoną latarką, wtedy jest o wiele większa szansa na ucieczkę, bo nas nie widzi, ale zostało mi szesnaście sekund i ja za dupę jasną nie wiem po prostu, gdzie te pieprzone przedmioty są. Tu powinien być jeden? Nie, oczywiście, że nie. Kubek? Kubek, ziomek! Zero, dobra. Gdzie jesteś, pieprzony animatroniku? Szukam cię, to i ja cię teraz dorwę. E, Haunted Game.
Aha, nic nie szkodzi, dobra, Helga. Pamiętaj, że ty jesteś moja. Dobra, <laughs> dobra, lecimy dalej w takim razie. Mniej więcej już wiem, o co chodzi. Kubek już znalazłem. Cały czas jestem w innym miejscu wyrzucany, cholera. Ta latarka mi przeszkadza. Bez latarki widzę troszkę lepiej. A tym razem to gówno akurat widziałem. Oczywiście kubek. Są już dwa przedmioty. Ło. Niech mi ktoś to kuźwa wytłumaczy. Helga, zamknij ryj. Nie ty. Niech mi ktoś to wytłumaczy. Dlaczego kuźwa nie mogę? Dlaczego on jest za mną, a nagle jest przede mną? Czesław dwa tysiące szesnaście. Po raz kolejny. Moja mądrość po prostu przyćmiła wszystko i wszystkich. Dobra. Ja się tak łatwo, jeszcze raz powtarzam, nie poddam. O fuck. O fuck. O fuck. Jeszcze dwa przedmioty, jeszcze dwa pieprzone przedmioty. Jeden przedmiot mi został. Czy tych przedmiotów jest więcej niż pięć? Z tego co widziałem, to był tak. Telefon, maszyna do drukowania, maszyna do pisania chyba, kubek, taśma do z filmu. Chyba że one są jakoś randomowo rozmieszczone. Albo i nie. Czy on jest tam? Ja nie wiem nigdzie, gdzie on jest, do cholery jasnej, co to ma znaczyć w ogóle w tej grze. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest, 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 jest. Fuck. Fuck. Nic nie widzę. Trollololo. Ci. Ciu. Dobra. <sighs> Już jestem blisko, jestem blisko, zostaje mi tylko jedna pieprzona rzecz. Jedna rzecz, Helga, dopomóż. Helga, nie bądź pinda. Tylko odzywaj się, kiedy... Kiedy do ciebie mówię. Fuck, no to było coś na... On już leci, on już leci. Strasznie mnie stresuje. Do niego się chociaż już przyzwyczaiłem, bo chwilę sobie grałem tak, żeby mniej więcej to ogarnąć. Dobra. I tak już nie zdążę tych przedmiotów zebrać, ale zawsze mogę przebiec tutaj, żeby sobie pozapamiętywać, gdzie co jest.
<laughs> Te oczy są okropne. Dawaj, dawaj, możesz nie ruszać tak tą pieprzoną latarką. Ja jak biegam z latarką, to trzymam latarkę na tyle prosto, żeby trzy, dwa, jeden, pyk. Koniec. Dobra, gdzie jesteś? No chodź! Nie jest taki straszny. Ach, kaweczka. Kaweczka i człowiek od razu jest pojebany bardziej niż zwykle. Dobra, już mamy pierwszą rzecz. Telefon. Ja tu strasznie... Strasznie błądzę po tych... Po tych miejscach, bo to tak miga ta cholerna latarka. I nie wiesz, gdzie jesteś w ogóle. Wszystko ci się miesza. I on jest za mną właśnie. Czy ja biegam w kółko? Jak ten idiota. Dobra, podobno jak biegam bez tego, to mam większe szanse na ucieczkę. No i tutaj nie ma tej pieprzonej tej. Co to w ogóle ma być? Tu jesteś, szmaciarzu. Aaaa! Wystraszyliście się, nie? Jak? Helga, ty masz być widoczna. Nie wiem, siedź mi na ramieniu. Albo coś. Dobra, nie. Bez jaj. Chociaż włosy ci widać? Jest, jest, Helga jest z nami. Także jest spoko. Telefon. To jest pier... Ty, ty. Dobra, on zawsze stamtąd przychodzi, więc ja idę w drugą stronę w takim razie. Oj, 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 oczy, oczy, oczy. I piękne czarne zęby. Jak jej jebie z gęby. Gdzie ja biegam? Ja biegam po ścianach. Jestem like a spider. Ej, no wcześniej mi to jakoś... Jakoś mi to lepiej szło. Szczerze mówiąc, a teraz mam na ogonie tego pieprzonego animatronika, który za nic mi nie chce odpuścić, a tu była... E, tu była ta cholerna maszyna do szycia. Nie, tu jest. E, oczywiście do pisania. No ale zostały nam trzy sekundy, więc gówno z tej misji już. Object failed. Failed, przepraszam za, za wymowę. On jest gdzieś za mną, ja to czuję. O co? Coraz mniej straszny jest. Kubek. Chodzę po ciemku, pierdzielę to. Jest plakat.
Jest to! Sorry, że się nie odzywam, ale emocje sięgają zenitu. Czy tu coś jest do wzięcia? Niestety nie. Uciekaj, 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 dziwko! Fuck, jedenaście sekund. Gdzie są te pieprzone rzeczy? No sekunda, jedna rzecz mi została! I tu pewnie teraz będzie ten pieprzona... Ten pieprzona, tak, ten pieprzona, brawo! Ta pieprzona maszyna do szycia. No ale okej, tak się już musimy dać złapać. Damy radę, damy radę na tym odcinku, damy radę, inaczej nie mogę nazywać się prawdziwym fanem Helgi. Teraz są inne przedmioty, teraz jest to. Są dwa rodzaje przedmiotów do zdobycia. Chociaż kubek został bez zmian. Jedyny nowy przedmiot, który mi się teraz trafił, to była czapka. Full cap pieprzony. Oj, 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 oj. Pan tu jest niepotrzebny. Panie, spierdzielaj pan. Ja nic nie kupię. No niestety, nie, nie, to też się nie uda. To się też nie uda. Chociaż mam maszynę. Gdyby teraz mi się tak udało, że wszystkie przedmioty byłyby pod ręką, no to co innego. A że zostało mi sześć sekund i ty teraz, ty głupia szmato, tutaj jesteś. Jakby to powiedział pan wielmożny Zbigniew Stonoga. Możesz mi... Dobra, teraz to jest ten moment, w którym my wygrywamy tę grę. Ja pójdę sobie tu, a masz gro. Wrobiłem cię, nie? Dobra. Fuck. Czas ucieka. Wieczność czeka. A ja dalej nie mam wszystkich przedmiotów. jedenaście sekund do końca. No nie. Znowu jeden przedmiot. Znowu jeden pieprzony przedmiot. Myślałem, że tam się podświetla jakaś rzecz. Lecz to nie była rzecz, tylko ten animatronik, który w sumie też jest rzeczą, ale strasznie wkurwiającą. Full cap.
Full cap, indeks studenta. trzydzieści sekund, spokojnie, spokojnie. Dwie rzeczy potrzebujemy, ale animatronika nie potrzebujemy, niestety. Niestety, niestety. Ja na pewno nie chcę tego dziada. Fuck, no gdzie on biega? On jest tuż za mną. Jest kubek, jest kubek i dwie sekundy do końca. Jeden przedmiot znów. Jak ja się cieszę. Naprawdę. No i po co się skradasz, idioto? Przecież widziałem cię, no. Trzeba spokojnie pomyśleć. Dobra, tu jest jeden przedmiot. Zaraz tu wrócę. Mam nadzieję, że żywy. Zabiję go, jeżeli mnie złapie. Nie mogę się cały czas dobrze zacząć orientować w całym tym terenie. <laughs> Na pewno. Nie, dobra. Na razie. Fucking bitch. Yes! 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 Yes!
Smoke weed every day.
Yes! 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 Helga! W dupę mnie pocałuj, cfelu! Yes, yes, yes. Ja chcę wyjść do menu. Ja chcę wyjść do menu. Confirm, ok. Uwaga. Ah, <laughs> yes! O, kosztowało mnie to wiele nerwów, ale na szczęście udało mi się w końcu przejść tego pieprzonego Freddy'ego. Już myślałem, że się nie uda. Ja wam dziękuję bardzo za oglądnięcie. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka pod filmem. E, <laughs> dzięki wam bardzo serdecznie. Pamiętajcie, że Helga przypłaciła cyckiem za ten filmik, także <sighs> dzięki bardzo. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa! <laughs> Helga, ty świnio!